Roztańczona Polska, roztańczona Łomża. Dzisiaj bawimy się na muszli w Łomży. Jak widzicie, jest tutaj tysiące ludzi, a my razem z nimi szukamy mocnych wrażeń. Jak się bawicie?
Elegancko! Jest bardzo dobrze! Kolorowo!
Jesteście z Łomży wszyscy?
Tak! Nie, ja z Jednaczewa.
Dobra, na kogo najbardziej się czekacie?
Na boys! Boys! Boys!
Dobrze by jakby był Zenek, ale niestety.
Boys!
Tak. No nie można mieć wszystkiego.
No dokładnie.
No, niestety.
Jak długo tu jesteście, do której chcecie być?
Jak najdłużej.
Jak najdłużej, jak najdłużej, no.
Potem jakieś afterparty?
Tak! Wiadomo, nie?
Super, naprawdę fajnie, bardzo fajna impreza.
A ty?
Super, bardzo fajna impreza. Dawno takiej w Łomży nie było, brakowało tego.
Powiedzcie, na kogo cię najbardziej czekałyście, a na kogo nie?
Na topki czekałyśmy. Topki, łobuzy, boys.
Na topki i na łobuzy najbardziej czekaliśmy.
We love Poland!
Where you from?
Iceland!
Iceland! I was in Iceland, very, very big country.
Yes, just now we in summer here. It's amazing.
It's very nice.
What you doing in Poland?
Visiting her family.
Coming here to this.
Yeah.
To this? Especially for this?
Yes.
Yeah. It's amazing.
How long you will spend in Poland?
So, yes, for a month.
2 months?
Yes.
Yes.
Dziewczyny, jak się bawicie?
Bardzo dobrze. Bardzo. Jest super atmosfera. Bardzo Tak.
Od 10 rano.
O 10 rano?
Tak.
Do której? Do 10 rano?
Tak. Albo i dłużej nawet.
Albo i dłużej. Będzie jakiś afterek?
Myślę, że nie.
Zobaczymy, zobaczymy.
Na co czekacie dziś najbardziej?
No Boysa.
Na rano.
Na rano. Na kogo najbardziej czekaliście dzisiaj? Na Boysów?
Ogólnie na wszystkich Boysów.
Długo czekaliście na takie wydarzenie?
Nie, tylko tego bardziej na tą imprezę niż on, no nie.
Jak się bawicie?
Super! Wyśmienicie!
Super, przyjechaliśmy z Pisza, niedaleko, ale jesteśmy w Łomży. Łomża rządzi.
Warto było?
Bardzo! Bardzo, bardzo!
Pozdrawiamy Agrocentrum, Agrocentrum nie śpi, Agrocentrum czuwa.
Powiedzcie, czego najbardziej dziś oczekujecie? Jakiego?
Fajnej zabawy po prostu.
Lepiej taka impreza niż gdzieś przed telewizorem, na przykład w kapciach.
No to na pewno, bo jest na żywo, na świeżym powietrzu.
Na świeżym powietrzu, ładna pogoda.
Oczywiście, tak.
Proszę powiedzieć, na kogo dzisiaj Państwo najbardziej czekali, czy po prostu przyszli Państwo po prostu spędzić miło czas?
Nie, no przyszliśmy spędzić miło czas, tak? Wszyscy, bardzo ładne występy, tak? Tak.
Zabrać żonę?
Oczywiście.
Ruszyć się gdzieś z domu.
Żeby, tak, a raczej my wychodzimy z domu, nie siedzimy, także.
Tak zapytam, pani wyciągnęła męża, czy mąż wyciągnął panią?
Ja męża.
Jak się bawicie?
Fajnie.
Powiedzcie, jaki to wasz najbardziej ulubiony repertuar dzisiejszych wykonawców?
Andrzej Rybiński ze swoimi piosenkami, boysy, topki, łobuzy.
Oboje jesteście z Łomży?
Z okolic.
Z okolic, tak?
Z Ostrowi Mazowieckiej.
No rzut beretem.
No, chwila, moment jesteśmy.
W Ostrowi nie ma takich imprez jak w Łomży?
Przydałoby się, ale w Łomży są takie imprezy organizowane, dlatego przyjeżdżamy częściej.
W Łomży częściej.
No.
Super.
Super, bawimy się!
Najlepiej, tylko w Łomży!
Jechaliśmy z Wrocławia!
Wrocławia to kawałek hektara.
Jest 500 kilometrów.
No wiem, wiem, a powiedz, tutaj przyjechałeś specjalnie na to wydarzenie, czy po prostu...
Między innymi do znajomych.
Do znajomych. A ty masz jakichś wspólnych znajomych z Łomży?
Tutaj!
Powiedz, czego ci najbardziej brakuje we Wrocławiu, jak jesteś w Łomży?
Brak disco polo, mało disco polo.
Imprez!
Jesteście z Łomży wszystkie?
Nie, znaczy okolice Stawisk.
No to rzut beretem.
No dobra!
Specjalnie na tą imprezę przyjechałyście tutaj?
Tak.
Powiedzcie, czego najbardziej spodziewacie się po takich imprezach w Łomży, czy w ogóle na niedługo czekacie?
No to na Dodę oczywiście. <laughs> Przede wszystkim, a spodziewać się to czego? Dobrej zabawy i znajomych. No tutaj.
Koleżanka?
Topki i Doda.
A powiedz, ty też jesteś z Stawisk?
Tak.
Powiedz, na co dzień uważasz, że Łomża zasługuje na więcej takich wydarzeń jak te dzisiaj tutaj?
Tak, zdecydowanie.
Czego byś najbardziej oczekiwała w Łomży z takich wydarzeń? Kogo byś chciała na przykład?
Ojej, tak z raperów bardziej mi się Tak.
Bardziej raperów.
Super się bawimy! Mamy tutaj komornika sądowego. Piękna koszulka.
Powiedz, skąd jesteś?
Z Łomży.
Wszyscy jesteście z Łomży?
No nie, oni są ze Śniadowa, no.
Rzut beretem.
Tak. No ta, 18 kilometrów.
No, na taką imprezę to trzeba przyjechać, no. Raz na rok się zdarza.
No, dokładnie. Powiedz, długo czekaliście na takie wydarzenie jak tutaj dzisiaj?
Kiedy ostatnia wakacyjna trasa dwójki była rok temu chyba, no to właśnie rok czekaliśmy na taką. No tutaj w pobliżu nie ma takich większych imprez. No, zostają kluby, ale na taką publiczność to chyba nigdzie nie ma w pobliżu.
Specjalnie na tą imprezę tu przyjechaliście?
Oczywiście, że tak.
Tak. A powiedzcie, w Kolnie są jakieś takie większe imprezy, czy tylko w Łomży takie lepsze imprezy?
W Łomży.
Jednak Łomża.
Tak, Łomża.
Długo czekacie na takie imprezy?
Cały rok.
Cały rok.
<laughs> Nie, są jeszcze imprezy na Mazurach.
A co jest takiego fajnego, jeżeli chodzi o imprezy w Łomży? Klimat, ludzie?
Artyści!
Artyści!
Najlepsi są w Łomży.
Powiedz, bardziej wolisz imprezę w plenerze, czy w klubie, czy na dyskotekę do remizy?
Wszystko lubię, imprezy po prostu lubię i tak.
Dziewczyny, dziewczyny, czekajcie, jak się bawicie?
Dobrze!
Patrzę, humory dopisują.
Tak, są super.
Jesteście tutaj większą ekipą, czy we dwie tylko?
Nie, z nimi i z mamą.
Z Łomży jesteście?
Tak.
Powiedz, bardziej wolisz imprezę w plenerze, czy w klubie, czy takie wydarzenia coroczne?
Impreza w plenerze.
Jednak?
Jednak.
Dlaczego?
Bo jest dużo więcej ludzi.